Ave Legiony, sława i chwała, z tej strony Hanzio. I bez zbędnego przedłużania zaczynamy kolejną misję w Modern Warfare od nowa. To będzie bardzo ciężki odcinek, w sensie
Mamo, obudź się! Obudź się!
mocno wjeżdżający na łeb. Rusz się, kurwa.
Tylko spokojnie, wyciągniemy cię!
Tu jest jakieś dziecko! Szybko! Zabierzcie te gruzy! Przynieście piłę! Ktoś tam jest! Zasłoń oczy!
Do góry! Widzę ją!
Jest cała! To dziewczynka! Małe dziecko! To moja córka!
Wyciągnijcie ją! Już jesteś bezpieczna. Już jesteś bezpieczna. Chodź. Podaj ją tutaj! Proszę, mam ją! Dajcie mi ją! O, Fara, moje dziecko. Wróciłaś do mnie. Nie. Nie! Nie! Czekajcie! Gdzie jest mój syn? Fara, gdzie jest Hadir?
Zostawiliśmy go w domu.
Mama nie żyje. Nie żyje. Zostaliśmy tylko my. Znajdziemy Hadira i uciekniemy z miasta. Walid! Walid! Hadir!
Szukają członków ruchu oporu! Musimy ruszać już!
Nie mogę! Mój syn został w domu!
Pomogę ci, bracie! Tędy!
Jeśli tato.
Nie bój się. Jesteśmy razem.
Mamy tu dzieci! Nie mamy broni!
No. Fajnie.
Kochanie, pójdę przodem i upewnię się, że jest bezpiecznie. Idź za mną.
Tak, papo.
Zuch, dziewczyna. Rób co mówię, to nic ci się nie stanie. Dobrze, chodźmy. Tędy.
No i idę.
Teraz, córeczko. Idź za mną. Nie pozwól, żeby Rosjanie cię zauważyli. Moja dzielna dalej. Za mną. Zasłoń usta, Fara, to trucizna! Nie wdychaj jej! Szybciej, Fara! Wejdź do domu, Fara, błagam, posłuchaj mnie! Hadir! Hadir!
Papo! Słyszałem bomby! Zamknęłam okna, tak jak kazałeś.
Świetnie. Chwilowo gaz nam nie grozi. Chodźcie ze mną do kuchni, oboje.
Gdzie mama?
Przykro mi, chłopcze, ona nie przyjdzie.
No.
Czemu oni to robią, papo?
Myślą, że pomagamy rebeliantom. Weź tę maskę.
Mamy taką dla Fary?
Pomogę twojej siostrze. Ty potrzebujesz własnej. Proszę, weźcie telefony. Użyjcie ich, jeśli zostaniemy rozdzieleni. Dobra, musimy przejść przez most i uciec w góry. Tam będziemy bezpieczni.
A jak nas złapią, papo?
Zabiorą was stąd i zamkną.
Nie chcę iść.
Okej. Tak, wiem. Wrócimy tu. Obiecuję. Hadir, musisz być silny dla siostry, rozumiesz? Mamy jej tutaj, a umysł miej jasny. Tylko tak przetrwamy. Rozumiesz?
Tak, papo.
Słuchajcie, kiedy wyjdziemy na zewnątrz, trzymajcie się mnie, okej?
No, na maksa.
Papo!
Schowajcie się za mną. Proszę. Nie ma tu nikogo.
Dalej.
Oprócz moich dzieci. Proszę. Uciekajcie!
No, gościu pojebani. No to po tacie.
No nie jest to dobrze.
Проверяю каждый дом. Ребенок здесь. Убить его?
Как нет? Тащи его в машину.
Подогнать машине? Нет?
Нет.
Зачем?
Так приказано. Что, на руках не дотащишь?
Тогда я принесу только одного.
Сколько их у тебя?
Нет, но как я буду искать?
Будет живым щитом.
И со снайпером.
Вы слышали доклад?
Где?
Тащи то, что есть, и мочи остальных.
Принято. Отбой. Засранец.
No szukam już.
Ktoś tam jest? Kto jest w domu?
Twój stary.
Pokaż się, nic ci nie zrobię.
Jasne.
Coś jest? Mam ze sobą leki.
Mhm.
No kurwa jebana ma!
Spierdalamy.
Zrobiłaś moje mato. Zginęłaś mnie? Taka pierdolona gówniara?
O pojebany łeb.
Małych terrorystów! Myślisz, że możesz się chować w nieskończoność?
Myślę, że mogę cię rozjebać, lamusie.
Kto tu jeszcze jest? Gdzie twoja matka?
Piście.
Może jest z tobą? Może też się chowa? Słyszałem to! Jebana łajza! Jesteś koniec?
O ty kurwa gnoju jebany, spiżdżaj.
Jak się załatwiasz to życie? Czekaj przede mną! Taka jebany ojciec! Co za jebana rodzinka! I tak cię znajdę!
Chuja mnie znajdziesz. Już mi posać. Niech tylko znajdę knypa.
Mam coś ci pomogę.
O kurwa.
Jebana duchota. Dzień w dzień, to nie dla mnie.
Pojeb.
Same z wami kłopoty. Nie uciekniesz stąd, dziecinko! Jesteś w pułapce!
Też tak myślę. Mogę więcej? Nie. Nóż albo kurwa. Śrubokręt. O, gdzie jesteś, kurwa, złamasie? Gdzie ty kurwa jesteś?
Jebać tę dziurę.
Tu.
Za gorąco. Za sucho. Tutaj jesteś.
O, o.
Suka. Próbujesz mnie zabić?
Zostaw ją! Pchnij go, Farah! Zabij go!
Napierdalam go, kurwa, w bebech.
Jeszcze raz, siostro! To działa!
Mhm.
Złamię cię jak zapałkę!
No, mocne, co?
Nie bój się. Jesteśmy razem. Sprawdźmy jego zwłoki.
Maseczka.
Mam. Zabierz mu karabin.
Przecież...
Jest zbyt ciężki. Chodź, musimy iść.
Frajer.
Ukryjemy się w maku. Nie zobaczą nas.
W Maku?
Chodźmy.
McDonalda mieliście? Wątpię.
Dobra.
Papo?
O, papo.
Moje skarby.
Musisz wstawać.
Nie mogę. Nie.
Wstawaj, kurwa, ci pomogę.
Nie mogę iść z wami.
Co mamy zrobić?
Przetrwajcie. Za wszelką cenę. Nigdy się nie poddajcie.
Spoko.
Żegnaj, tato. Kocham cię.
Przestań.
Nie sięgam do zamka.
Wstawaj.
Chodź, podsadzę cię. Zaciął się.
Już masz nóż.
Spróbuj go otworzyć. Uda ci się, siostro.
No. I się zaczyna.
Farah, czekaj!
И все вино.
Tam są żołnierze.
Widzę.
Марков хочет ликвидировать всех.
Nie mam nadknypa.
Варьер.
Dobra, możemy iść. Tylko nie rób hałasu, nic ci nie będzie.
Сэр, у нас пропал боец. Ж-12, он не отвечает. Как вы его упустили? Он за размером с тачку.
Ej, dobra, chyba nas nie widzieli.
Прочесал район.
Tędy.
Начни с этого дома. Как, командир? В группе Ж пропал боец. Военный здесь пока не реагирует.
Braciszku, musimy iść dalej.
No idę, idę. Staram się, kurwa.
To niesprawiedliwe. Zabijają wszystko, co zobaczą. Przed nami są żołnierze. Trzymaj się blisko, dobrze?
W jednym psiak. No, ciekawe, kurwa.
Что с этим?
O, ten jeszcze dycha i chuj.
Говорят, по сходках нет людей меньше.
Kurka.
Chowaj się, chowaj się.
Вряд ли они что-то знают. Тихо! Сюда идет Виктор.
Прочесать местность.
Сопротивление?
Ничего сложного.
Женщины? Дети?
Идут к машинам, полный комплект.
Powoli w las. Przygotuj się. Idziemy.
Задание выполнено. Готовы к отходу.
Kuska. Ale jest ciężki klimat, co? Ciekawe, czy w ogóle ten odcinek będzie mógł się pojawić, bo jednak kurwa to są rosyści żołnierze.
Tędy. Pójdę pierwszy i upewnię się, że jest bezpiecznie.
A sytuację na Ukrainie mamy jaką mamy.
Nic ci nie jest? Chyba nie. Chodź za mną.
Będzie kurwa. Nie ma tu klamki żadnej? Nie.
Już w porządku. Możesz oddychać.
Grubo, grubo. Zapomniałem w ogóle o tym wątku.
2 dni temu nasi żołnierze zostali napadnięci przez terrorystów. Straciłem żołnierzy. Dobrych żołnierzy.
Chodź no tu! Stań przy stodole i nie próbuj niczego głupiego, jasne? Ty też! Stań przy stodole! Nie! Nic nie zrobiliśmy! Nie jesteśmy wojownikami! Proszę! Proszę!
Musimy przejść przez stodołę.
Zamknąć się!
Nie daj się zobaczyć, dobrze?
Ani słowa!
Osoby odpowiedzialne wyśledzono w tej wiosce. Wiem, że tu są. Wy też to wiecie. Jeśli ukrywacie terrorystów, jesteście współodpowiedzialni za ich ataki na nasze wojska. Zabić wszystkich.
O, jest grubo, nie? Ty mały. Nie popierdalaj tak.
Jeśli uciekniemy, złapią nas. Potrzebujemy ciężarówki. Żołnierze cię usłyszą. Ja pójdę. Znajdź broń. Jeśli będziesz się bać, odwróć ich uwagę telefonem. Nie daj się złapać.
Ja pierdolę.
Nie dam.
Ej, zobacz! Znalazłem rewolwer! Tak, nawet po niego nie sięgną. Popatrz ty! Nówka sztuka!
O, dwóch.
Ale bajer.
Później będziesz podziwiał łukę, łóżku. Słyszysz?
Sprawdź to.
Jak myślisz, co to było?
Nie wiem. Jakiś zwierzak?
Potrzebuję tej broni.
Nie brzmiało jak zwierzę.
No bierzemy, nie?
Może to świerszcz.
Jest środek dnia. Świerszcze wychodzą w nocy.
Może pojebało im się od gazu.
Może tobie się pojebało, jeśli ci się wydaje, że to świerszcz.
Dajcie ją! Luka! Nie!
O, ich tu trzeba dwóch jednym strzałem zapierdolić.
Nie daj się złapać.
Kurwa.
Nie dam.
Ej, zobacz! Znalazłem rewolwer! Tak, nawet po niego nie sięgnął. Popatrz ty! Nówka sztuka.
Po co ci rewolwer? Ma tylko 6 nabojów. Masz przecież pistolet. Słyszysz?
Sprawdź to.
Jak myślisz, co to było?
Nie wiem. Jakiś zwierzak?
Nie brzmiało jak zwierzę.
Może to świerszcz.
Jest środek dnia. Świerszcze wychodzą w nocy.
Może pojebało im się od gazu.
Może tobie się pojebało, jeśli ci się wydaje, że to świerszcz. Chyba ucichło. Teraz dobiega stamtąd.
Chodźmy.
Bo trzeba kurwa na szota zajebać. Ale ciężko będzie.
Znowu ten dźwięk.
Ktoś się z nami bawi. Co za chuj?
No i chuj.
Jest środek dnia.
Pojebało im się.
Świerszcz. Może tobie się pojebało, jeśli ci się wydaje, że to świerszcz. Teraz dobiega stamtąd.
Chodźmy.
Można na spokojnie zrobić, ale... Kurwa nie jest wcale takie łatwe. No kurwa. Jest ten drugi.
Nikogo nie widzę. Może mi się przywidziało.
Kurwa. Ja pierdolę. Dobra. Hadr Tam, dobra.
Nikogo Go nie widzę. Może mi się... Słyszysz?
Sprawdź to.
No i chuj.
Teraz dobiega stamtąd.
Chodźmy.
Co do chuja? Andrzej! Nie! Padnij! Dzira!
Dobra. Złamasy jebane.
Udało ci się! Ocaliłaś nas! Uciekajmy stąd!
Pff, pojebane gówno. Dobra. Ale mamy to.
Uciekajmy stąd! Zaprowadzę!
Bierz go!
Złaź ze mnie! Nie! Złaź ze mnie!
Tyle pierdolenia po co? Żeby dać się złapać.
To wy jesteście diabłami, które zabiły moich żołnierzy. Idealnie.
No. Fajnie. To co, wszyscy jest misja dom? Tak.
Farah! Wszystko w porządku? Jesteś cały?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Uciekł, Farah!
Hadir!
Farah!
Hadir!
Przestań!
Wyzawszony!
Przestań, Farah!
Kuklo!
Stop!
Gdzie jesteś? To był Hadir. To on ukradł gaz. Przepraszam, kapitanie, nie wiedziałam.
Nie mogłaś tego wiedzieć.
Już dobrze, Farah. Złapiemy go.
Musimy stąd spieprzać. Szybko!
Mój brat zawsze chciał walczyć bez zasad, a teraz złamał wszystkie.
No, grubo.
Hadir udał się na północ. Przy wzgórzach przechwycili go żołnierze Al-Qatali.
Poszedł z własnej woli?
Nie wiemy.
Przykro mi, Farah.
Twój brat
Jest terrorystą.
to amerykański agent współpracujący z terrorystami.
Hadir nie chce z nami walczyć. Mógł zabić wszystkich, kiedy ukradł gaz, ale tego nie zrobił.
Skąd wiesz?
Byłem tam. Chciałem temu zapobiec.
Dlaczego nic nie mówiłeś?
Myśleliśmy, że to Al-Qatala. Nie wiedziałem, że to on.
Teraz wiemy. Ruszamy za nim w pościg.
Idę z wami.
Będziesz polować na brata.
Nie jest moim bratem. Już nie.
Barkow wyznaczy za niego nagrodę.
W takim razie dorwijmy go pierwsi.
Jeśli coś się spieprzy, wybuchnie wojna z Rosją.
Więc niczego nie spieprzmy. Hmm?
To zły pomysł, Farah.
Price.
My zajmujemy się swoimi.
Zwykle znaczy to coś innego.
Ale nie tutaj. Farah idzie z nami. To nie prośba.
Okej. Macie zgodę na likwidację. Wszyscy. Okej, odprawa. Nasze materiały potwierdzają, że Hadir miał pozostały kradziony gaz, kiedy skontaktował się z najbrutalniejszym porucznikiem Al-Qatali, Rzeźnikiem. Śledziliśmy ich pojazdy do osiedla domów w górach Akrus, uznawanego za fortecę Wilka. Alex i Farah zostaną w odwodzie, by potem posprzątać. A Bravo 6 poprowadzi oddział szturmowy, znajdzie i zabezpieczy chemikalia, odbije Hadira i zabije Wilka.
Żeby to było takie proste.
Jesteśmy na miejscu.
Dobra, ale tu sobie zakończymy. Także dzięki za uwagę i do następnego. Elo!